Szczęść Boże. Serdecznie witam. Na pewno zmęczeni po całym dniu tutaj na pikniku, ale chcemy przedstawić dzisiaj ideę oratorium, bo wielokrotnie tutaj na ogłoszeniach słyszymy, zapraszamy dzieci na oratorium. Zapraszamy również do naszego oratorium młodzieżowego czy dziecięcego. Ale tak naprawdę, jaka jest idea oratorium salezjańskiego? I to ukażą dzisiaj ci młodzi aktorzy. Dobrze, że tych mikrofonów nie używamy na spektaklu. Oratorium to trzy charakterystyczne cechy. Rozum, religia i miłość. I to stara, postaramy się dzisiaj ukazać na podstawie czterech figur, które w oratorium księdza Bosko ukazały cały sens jego edukacji. I tak będą dwie figury świętych, świętego Dominika Savio i błogosławionej Laury Wikuni. Ale nie zabraknie Michele Magone i Francesca Bezucco, wychowanków oratorium księdza Bosko, który ksiądz Bosko opisał ich życie po to, aby dać jako za wzór do swojego oratorium. A nie byli to chłopcy łatwi. Wiele mieli na swojej drodze przeszkód, a zarazem i błędów i upadków. Ale dzięki księdzu Bosko i dzięki oratorium mogli osiągnąć również i oni świętość. Przy wyjściu z kościoła jest taka krótka nota Oratorium księdza Bosko. Wydrukowałem, chociaż nie bez obaw, bo gdy wzorować się na tych wzorcach, które zostawił nam ksiądz Bosko, nie jest łatwo. Więc ci, którzy pomagają nam w tej pracy oratoryjnej, być może zaczną wytykać nam błędy, ale tego się nie boimy. Pragniemy iść właśnie z tym optymizmem, który pozostawił nam ksiądz Bosko. Mam nadzieję, że każdy z was między tymi figurami, które zobaczymy, odkryje, który to Dominik Savio, która błogosławiona Laura Vicuña, a który Michele Magone czy Francesco Bezucco. Zapraszam do oglądnięcia spektaklu.
Wiesz co? Jednej rzeczy nie rozumiem. Na spotkaniu w oratorium mówiliśmy o naszej przyjaźni z Jezusem i o tym, że On nikogo nie odrzuca. Po prostu kocha każdego i nieważne, jaki ktoś jest, nie?
No tak.
To w takim razie niczym nie różni się człowiek, który grzeszy, od tego, który nie grzeszy.
No nie do końca, bo nikt z nas nie jest bez grzechu.
To skoro każdy grzeszy, to nikt też nie może zostać świętym. No a święci jednak są.
W dążeniu do świętości nie chodzi o bycie bez grzechu i idealnym.
To o co?
Spójrz, na pewno kojarzysz Michała Magonnę z naszego oratorium.
A tak, kojarzę.
Wiesz, że był szefem osiedlowej paczki?
Co? Michał? Nie, nie wierzę ci. On się nie nadaje na szefa paczki.
A jednak. Widzę, że nie poznałeś wszystkich w naszym oratorium, ale to nie szkodzi. Już opowiadam. Historia ta zaczyna się w pewien niedzielny poranek.
Czy te dzwony muszą tak dzwonić codziennie?
Wiesz, że tu jest kościół, obok są dzwony, a zaraz będzie msza.
Czy ty masz mnie za debila? Myślisz, że ja nie wiem, że tu jest kościół?
Nie no, skąd? Chciałem tylko zauważyć.
Dobra, weź wyluzuj. Obczaj, co ostatnio kupiłem. Najnowszy iPhone. Wyświetlacz ma prawie siedem cali.
Nieźle, a co z pamięcią?
pięćset dwadzieścia gigabajtów, a procesor strzała.
Ty no, ale ile on kosztował w ogóle?
Nie pakuj nosa w nie swoje sprawy, dobra? A zresztą, tobie mogę powiedzieć. Ukradłem kasę jakiejś babci. Metoda na wnuczka zawsze się sprawdza, nie?
Widzieliście gdzieś Laurę?
A kim ty jesteś, że nie boisz się rozmawiać z kimś takim jak ja?
A kim ty jesteś, że ja mam się ciebie niby bać?
Ja tu jestem szefem. Nie bez powodu mówią na mnie generał.
Luz, to moja siostra Anka. Laura, naszą drugą świętoszkowatą Najkę z TikToka. Nie, nie widzieliśmy.
Ty i te twoje głupie żarty. Zobaczycie, ona wyjdzie na tym zdecydowanie lepiej niż wy.
Ta, wyjdzie, może jakieś schody zamontujemy.
Ty i te twoje żałosne teksty. Tobie to nawet winda by nie pomogła wyjść na pierwsze piętro.
Dobra, chodź, nie będziemy się wdawać w dyskusję z tą najświę- następną świętą panną nad pannę.
Wiesz co, przypomniała mi się jedna kwestia. Idź już, człowieku, bo jeszcze chwila i normalnie zrobię ci krzywdę. Papa, do zobaczenia w kościele.
Kto to był?
A, to był mój brat Krystian, a ten drugi to musiał być chyba jego nowy kolega. Michał, chyba ma na imię Michał.
Mhm. A o czym rozmawialiście?
O niczym godnym uwagi. Jego żałosny kolega ukradł pieniądze jakiejś starszej pani i kupił sobie za to najnowszy telefon. Zapytałam, czy nie widzieli gdzieś ciebie, a oni od razu
Od razu co?
zaczęli naśmiewać się z wiary, nazywając cię Najką z TikToka. Wiesz, tą taką dziewczyną, co nagrywa filmiki o swojej wierze, ale trochę gubi się w swoich przekonaniach, co wykorzystują krytykanci.
Weź się tym nie przejmuj. Z Jezusa też szydzili, to czemu ze mnie mieliby nie szydzić? W końcu On sam powiedział, że skoro Jego samego prześladowali, to i Jego uczniów będą. Tutaj wszyscy nazywają Michała generał. Jego paczkę uważa się za najgorszą ze wszystkich. Ale wiesz co? Ja nie do końca w to wierzę. W każdym człowieku jest dobro. Trzeba czasem pewnej iskierki, żeby rozpalić to dobro.
Może skąd wiesz, że ma w sobie dobro?
Kiedy mój tata umarł, mama związała się z bogatym mężczyzną. I chociaż miałyśmy pieniądze, to ojczym traktował mnie, moją siostrę, moją mamę bardzo przedmiotowo. Mama w trosce o nas posłała nas do szkoły salezjańskiej. Wtedy bardzo mocno modliłam się za moją mamę, ale przede wszystkim za mojego ojczyma, który w końcu się nawrócił. Więc wierzę, że w każdym jest chociaż cząstka dobra. Ale historie rodzinne zostawmy na inny czas. Chodźmy do kościoła, bo jeszcze nam zajmą najlepsze miejsca.
Krystian i Ania są rodzeństwem? Przecież to są zupełnie dwie różne osoby i z wyglądu, i z charakteru. On jest porywczy, energiczny, a Ania taka spokojna. I często razem z Laurą gdzieś chodzą. Co do Laury, to nie wiedziałam, że miała tak trudną sytuację w rodzinie.
Tak, nie było jej łatwo. Ale z czasem wszystko się zmieniło. Ale lećmy dalej. Zapamiętaj Laurę, bo ma swój wkład w historię Michała.
Co się stało, że Michał i Krystian tak się zmienili?
To już się wyjaśni. Ale żeby to zrozumieć, muszę ci opowiedzieć o jeszcze dwóch osobach. Zacznę od Dominika Savio.
O, Dominika akurat już poznałam. Bardzo sympatyczny i pobożny chłopak. Ma dziwne zasady w życiu. Woli umrzeć niż zgrzeszyć, a za przyjaciół ma Jezusa i Maryję.
Tak, trochę to dziwne, ale bardzo słuszne i pomocne w życiu codziennym. Chodź, już opowiadam.
Dominik, zobacz, co się stało z kadzidłem.
Krzysiu, coś ty narobił.
Nie, bo chciałem rozpalić kadzidło. Najpierw chciałem je zdjąć z haczyka, na którym wisi. Więc wziąłem sobie krzesło, ale kiedy na nie wszedłem, okazało się, że źle na nim stanąłem, więc krzesło się przewróciło, a ja razem z trybularzem poleciałem na ziemię. W trybularzu trochę poplątały się łańcuszki, ale ja jestem cały.
Cieszę się, że nic się tobie nie stało. Przypomnij mi, kto został wyznaczony do kadzidła na mszy?
Artur.
Zanieś mu to kadzidło. Niech już zacznie je przygotowywać. To miło z twojej strony, że chciałeś mi pomóc. Pamiętaj jednak, że tutaj na ziemi świętość polega na tym, aby być stale radosnym i wiernie wypełniać nasze obowiązki.
Zapamiętam. Artur, przyszykuj kadzidło, trybularz już naprawiony.
Maryjo, życie nigdy nie przestanie mnie zaskakiwać. Właśnie przez to, że jest tak nieprzewidywalne, a sytuacje są aż tak zmienne. Życie jest cudowne. Cieszę się, że jesteś przy mnie. Dziękuję Ci, Jezu, że mogę Tobie służyć. Kiedy jestem ministrantem, coraz wyraźniej widzę, że nie służę tylko księdzu. Służę także wiernym w kościele, ale przede wszystkim Tobie. Ty jesteś w kapłanie, kiedy mówi oto ciało i krew moja. Dziękuję Ci, że powołałeś mnie do bycia ministrantem.
Dominiku, łańcuszek od kadzidła się oderwał.
Już idę.
Trochę to wygląda, jakby Dominik sam ze sobą rozmawiał.
No trochę tak. Jednak dla, Domik- dla Dominika bycie w dobrych relacjach z Jezusem i Marią było bardzo ważne. Pamiętam, jak mój ojciec kiedyś opowiadał, jak widział Dominika, kiedy wracał ze szkoły. Zapytał się go, czy nie boi się tak samemu chodzić po ciemku. On mu odpowiedział, że nie jest sam, ponieważ Jezus i Maria są zawsze przy nim. Tatę zamurowało. Patrzył tylko w milczeniu, jak Dominik odchodzi.
Okej, ale wracając do tematu. Byli już Laura i Dominik w historii Michała. Ktoś jeszcze jest?
Tak, są jeszcze dwie osoby, które wywarły duży wpływ na Michale. Pierwsza z nich to Franek, a druga to nasz ksiądz.
Franek.
Wiem, że trochę długo trwa to wyjaśnianie, ale zobaczysz, na koniec wszystko się wyjaśni.
Franek, tak? To ten, co się tak dobrze uczy i pomaga Michałowi w nauce. On też był osiedlowym patusem, że się tak dobrze teraz dogadują?
Tak, to ten. Jednak patusem żadnym nie był. Pochodził z ubogiej, lecz szanowanej rodziny ze wsi. Jego rodzina zajmowała się głównie wypasem owiec, ale mieli też spore gospodarstwo.
Jeśli trójkąt jest prostokątny, to suma kwadratów długości przyprostokątnych jest równa kwadratowi długości przeciwprostokątnej. O, cześć Kasiu. Coś się stało? Dlaczego jesteś smutna?
Matma. Nie mogę się jej nauczyć, ten Pitagoras i trygonometria. Nie mogę tego ogarnąć. Uczę się i uczę, ale nic mi nie wchodzi. Zawsze pani zadaje mi dziwne pytania i zaczyna dziwne tematy. Jest mi po prostu coraz przykrej, przykry, coraz bardziej przykro.
Jak chcesz, mogę ci pomóc. Matematyka dość dobrze mi idzie.
Nie mam teraz ochoty na rozmowę. Powiedz mi, jak ty robisz, że nauka nie sprawia ci problemów?
Wiesz, pochodzę ze wsi, a na wsi jest mało czasu na naukę, włączając w to katechezy, więc czasem zacząłem ją zaniedbywać. Oceny ostatecznie miałem całkiem dobre. Pomimo tego odczuwałem spory problem w swoim sercu. Z jednej strony bardzo chciałem się uczyć, ale z drugiej strony odczuwałem głęboką potrzebę pomocy w domu. Pogodzenie jednego z drugim bywa ciężkie.
No, ja mam podobnie. Z jednej strony chcę się uczyć, ale obowiązki w domu. Ciągłe prośby o pomoc ze strony rodziców nie pomagają mi w skupieniu się na nauce. Jak to pogodziłeś?
Z trudem godziłem dom i szkołę. Pod koniec szkoły podstawowej zapytałem rodziców, czy mogę chodzić do szkoły salezjańskiej. Mama bardzo się ucieszyła z tego pomysłu, bo wiedziała, że nauka szła mi całkiem dobrze. I też nie chciała, abym przestał się uczyć. Tata jednak nie chciał się zgodzić z powodu narastających problemów. Modliliśmy się bardzo gorliwie o ich rozwiązanie. Ja dodatkowo prosiłem Boga o to, abym mógł uczęszczać do tej szkoły. I wiesz co? Wszystkie nasze problemy się rozwiązały, a ja na spokojnie mogłem iść do szkoły.
Dobra, ale po co mi opowiadasz historię swojego życia? Przecież zapytałam tylko, jak to robisz, że nauka nie sprawia ci problemów.
Jak to się mówi, komu Bóg rozumu nie da, kowal mu go nie ukuje. I przez niego kowal jest bezrobotny.
Cześć, Janek.
Cześć.
Dary darami, ale każdy na swój sposób może się rozwijać. Nawet niezależnie od takiego daru.
Można, jak najbardziej. Jeszcze jak. Dobra, wróćmy do tematu. To, ale jak ty to robisz, że nie masz problemów z nauką?
Już odpowiadam. Chodząc do szkoły, mieszkam w internacie.
Ta, internet jest mega. A pamiętasz, jak przypadkiem rozwaliłem szafkę? Okej, kontynuuj, od teraz milczę.
Tak. Każdego wieczoru w tym internacie było mówione słówko wieczorne. Jedno z takich słówek zapamiętałem szczególnie. Ksiądz mówił wtedy, przytaczając słowa księdza Bosko,
O, to pamiętam. Być radosnym, dobrze czynić i pozwolić świstakom śpiewać. To największa filozofia.
Chyba taką!
Co ptakom?
No, być radosnym, dobrze czynić i pozwolić takom śpiewać. To jest największa filozofia.
Ej, to by miało większy sens.
nie do końca wtedy zrozumiałem to powiedzenie. Podszedłem więc do księdza i zapytałem, co to znaczy dobrze czynić. Odpowiedział mi, że czynienie dobra jest jednym z warunku, z warunków bycia świętym. Czynienie dobra nie polega na tym, że nie popełnia się żadnego błędu, ale czynienie dobra polega na posiadaniu woli poprawy. Wtedy zrozumiałem, że nie wystarczy tylko chęć do nauki. Powinienem w ogóle stawać się coraz lepszym. Pomagały mi w tym pozostałe dwa warunki bycia świętym. Bycie radosnym i niezaniedbywanie swoich obowiązków religijnych.
Coś w tym jest.
To skomplikowane. Im więcej robisz, mniej czasu mas- masz na naukę.
Tak, jednak z Bogiem wszystko jest możliwe. Chodź, odpocznij trochę. Zaraz będzie msza. Po mszy porozmawiamy o wspólnych zajęciach.
Ej, a ja? Zaczekajcie na mnie!
I to już wszystkie osoby, które powinnaś poznać w tej historii. Każda z nich wywarła duży wpływ na Michała.
No dobra, ale dalej nie wiem, co się stało z Michałem. Jak do tego doszło, że się tak zmienił?
To jeszcze wyjaśnię. Dalsza część historii dzieje się już po mszy.
Nie mogłaś mi tego opowiedzieć od tego momentu.
Mogłem, ale wtedy nie poznałabyś lepiej tych osób. Każda z nich jest inna i dlatego też bardzo piękna. W każdym razie, na mszy ksiądz mówił o przyjaźni z Jezusem oraz o tym, że Bóg wybacza każdemu.
O, niech zgadnę. Michałowi pewnie tak to utkwiło w głowie i nie dawało spokoju, tak?
Tak dokładnie. Nie dość, że to, to jeszcze kilka innych sytuacji runęło na niego w życiu. Na pewno nie było mu łatwo, ale wyszedł z tego.
No to zamieniam się w słuch.
O czym ten klecha mówił? Jak Jezus ma być naszym przyjacielem, jak nie żyje od jakichś dwóch tysięcy lat?
A bo ja wiem, zawsze gadał od rzeczy, a tak szczególnie to na kazaniu.
Wiesz co? Wczoraj jak wracałem z, ze szkoły, to spotkałem jakiegoś dzieciaka. Wychodził ze sklepu. Minęliśmy się pod stacją kolejową. Napadłem go i chciałem mu zabrać wszystko, co ma. No i wtedy pojawił się ten klecha, co dzisiaj mszę odprawiał. Wiesz, co zrobił?
Pewnie się na ciebie wydarł, potem dostałeś kazanie, że tak nie wolno.
No właśnie nie. Powiedział... Zapytał, co tu się dzieje. Powiedział mi, że chce być moim przyjacielem.
Przyjacielem. Chyba nie wie, na czym polega przyjaźń.
No, najwyraźniej. Zapytał mnie o moich biologicznych rodziców. Co sądzą o moim zachowaniu? Nie lubię o tym rozmawiać. Odkąd umarli moi biologiczni rodzice, nie mogłem się pozbierać. Już w wieku trzynastu lat zacząłem napadać na ludzi. Miałem władzę, miałem kasę, kiedy tylko chciałem. Nigdy mi to nie przeszkadzało. Aż do wczoraj.
Czemu mi o tym nie mówiłeś?
Bo nie lubię o tym rozmawiać, jasne?
Jasne.
Po rozmowie o rodzicach zapytał, czy nie chcę chodzić do laboratorium.
Jakiego laboratorium?
No właśnie nie wiem. Powiedział mi, że tam będę miał czas na naukę, na modlitwę, będzie też jedzenie.
Czekaj, nie mów mi, że na to poszedłeś.
No nie, nie poszedłem, nie dałem mu się przekonać, ale...
Nie laboratorium, ale oratorium.
Czego tu chcesz? Idź stąd, to nie jest twoja sprawa.
Oratorium to miejsce, w którym możesz się bawić, uczyć z innymi, rozwijać swoje pasje, zainteresowania, pomodlić się i robić wiele innych wspaniałych rzeczy. Chodzimy tam z Anią. Chodzi też Dominik, ten ministrant, co był na mszy, i Franek.
Franek, ten kujon.
Tak, ten kujon.
Chwila, chyba nie dajesz się jej przekonać do tego oratorium, nie?
Ksiądz podczas rozmowy był taki spokojny, troskliwy. Ale przede wszystkim poczułem coś, czego nie czułem już od dawna.
To było takie ciepło. Spokój. Ostatni raz to czułem przy moich biologicznych rodzicach. Bardzo mnie to dotknęło, ale...
Boisz się. Ja wiem, że zmiana życia jest trudna. Widziałam to u ojczyma. Też się bał zmian, bo każde z nich powodują u nas lęk, ale później jest już tylko lepiej. Nawet mojemu ojczymowi w końcu udało się przezwyciężyć wszystkie przeciwności i stał się zupełnie innym człowiekiem. Bo strach nie jest barierą, której nie da się pokonać. Bardzo gorąco modliłam się w sprawie mojego ojczyma do Maryi, więc myślę, że powodzenie w tej kwestii zawdzięczam właśnie jej.
Tak, boję się, ale nie chcę być już dłużej samotnym. Powiedz mi, co mam robić?
Chodź z nami do oratorium. W zasadzie teraz idziemy tam z Anią.
Nie, sorry. Ja w to nie wchodzę.
Widziałeś, kogo Laura przyprowadziła do oratorium?
Tak, Michała. Chyba nawet tu idzie.
<laughs> Niemożliwe. Michał? W oratorium? Ciekawe, co się stało, że dał się namówić.
Nie wiem, ale najważniejsze, że chce się zmienić. Myślę, że Michał miał pewne spotkanie z naszym księdzem. O, cześć Michał.
Cześć. Ty jesteś Dominik, tak? Laura mi trochę o tobie opowiadała. Mówiła, że masz Jezusa i Maryję za przyjaciół. Też chcę mieć Jezusa i Maryję za przyjaciół. Powiedz mi, co mam robić?
Rozmawiaj z nimi tak, jakbyś rozmawiał z Krystianem. Po prostu mówiąc im o swoich uczuciach, marzeniach, przeżyciach, przygodach. I dziękując im za to, że są przy tobie. Oni zawsze byli, są, no i zawsze będą przy tobie.
Powiedz mi, gdzie chodzisz do szkoły?
Do zawodówki. Na mechaniku jestem.
A jak ci idzie nauka?
Średnio. Mam wiele jedynek. Chyba nie skończę tej szkoły. To nie ma sensu.
Jak chcesz, możemy ci pomóc.
Jeśli macie się nade mną litować, to ja dziękuję za taką pomoc.
Nie, nie, tu nie chodzi o litość. Tu chodzi o twoje dobro.
Powiedz mi, kim chciałbyś zostać w przyszłości?
No mechanikiem, nie bez powodu chodzę właśnie do tej szkoły.
Mechanikiem. Czy widziałeś kiedyś takiego mechanika, który ma same dwóje na świadectwie i szyld z napisem mechanik dopuszczający?
No nie.
To czas się w końcu ogarnąć i wziąć się do roboty.
Weź się do roboty, weź się do roboty. Łatwo ci się mówi. Muszę się wziąć za naukę, za modlitwę, chodzić do kościoła. Kiedy i jak ja to wszystko ze sobą połączę?
Ufaj Bogu. On ci pomoże. Czyli jednak do nas dołączysz?
Tak. Skoro Michała przyjęliście, to czemu mielibyście mnie nie przyjąć?
To nie my was przyjęliśmy. To Jezus was przyjął. On przyjmuje do siebie każdego.
I tak właśnie Mar- <laughs> Michał nie dość, że zaczął chodzić z nami na oratorium, to nawrócił się i zmienił całe swoje życie. Oto nasz dowód, że serce Jezusa przyjmuje każdego bez względu na przeszłe uczynki.
Czyli muszę się wziąć za naukę, przestać zaniedbywać modlitwę i kościół oraz czynić dobrze.
Jeszcze jedno. Staraj się być radosnym.
Szatan boi się tych, którzy w życiu są radośni. Niech więc radość w życiu twoim dzisiaj zagości. W niebie jest twój ojciec, troszczy się o ciebie. Nigdy nie zostawi ciebie w biedzie.
Wznieś do góry swoje ręce, dotknij z nami nieba. Niechaj dzisiaj każdy z głębi serca swego śpiewa. Wyrusz w drogę z księdzem Bosko, razem pokonamy przeciwności, w które jesteś zamieszany.
Religia, miłość, rozum, te trzy. Każdy z nas chce być świętym, czy ty czujesz ten rytm, czy ty widzisz to, co bosko? Czy chcesz widzieć niewidzialnego i umrzeć beztrosko? Religia, miłość, rozum, te trzy. Każdy z nas chce być świętym, czy ty czujesz ten rytm, czy ty widzisz to, co bosko? Czy chcesz widzieć niewidzialnego i umrzeć beztrosko?
Kochaj Boga swego całym sercem, tak jak życie.
Twoje umiłował, gdy skonał na szczycie góry naszych grzechów, za nie wspólnie przepraszamy i z radosnym sercem uciekamy się do mamy.
Wspomożenie wiernych to nasz sztandar bojowy. Z nią na walkę z grzechem zawsze będziesz gotowy. Zaprzyjaźnij się z Jezusem oraz Maryją, to ksiądz Bosko nam poleca, gdy demony wyją.
Religia, miłość, rozum, te trzy. Każdy z nas chce być świętym, czy ty czujesz ten rytm, czy ty widzisz to, co bosko, czy chcesz widzieć niewidzialnego i umrzeć beztrosko? Religia, miłość, rozum, te trzy. Każdy z nas chce być świętym, czy ty czujesz ten rytm, czy ty widzisz to, co bosko, czy chcesz widzieć niewidzialnego i umrzeć beztrosko?